Witajcie, nazywam się Zachara Bartłomiej, jestem liderem zespołu wyścigowego PRZ Racing Team, czyli Studenckiego Koła Naukowego Formuła Student. Realizujemy projekt bolidu wyścigowego właśnie klasy Formuła Student, który przygotowujemy co roku na interdyscyplinarne zawody inżynieryjne klasy Formuła Student. W tych zawodach bierzemy udział w konkurencjach statycznych oraz dynamicznych. W ramach konkurencji statycznych przygotowujemy dokumentację, kosztorys samochodu i biznesplan całego projektu, który później bronimy przed sędziami z branży automotive bądź Formuły 1. Natomiast w ramach konkurencji dynamicznych nasz samochód już na torze rywalizuje z innymi zespołami z całego świata. W ramach konkurencji dynamicznych nasz samochód testowany jest w ramach swojej zwrotności, przyspieszenia oraz wytrzymałości w głównym wyścigu 22-kilometrowym Endurance, gdzie razem z innymi zespołami rywalizujemy już o pierwsze miejsca. Wyścigi Formuły Student odbywają się, tak jak powiedziałem, na całym świecie, na wielu kontynentach, na najsławniejszych torach Formuły 1 de facto. Nasz samochód brał udział w wyścigach Formuły Student na torze Silverstone, na torze Varano de Malaguerii we Włoszech oraz Hungaroringu węgierskim. Dlaczego warto działać w tego typu inicjatywach studenckich? Myślę, że przede wszystkim przez pryzmat niesamowitego rozwoju oraz możliwości zdobycia praktycznego podejścia, nawet do życia oraz dużej ilości doświadczenia. Nasze działania bardzo mocno łączą suchą, teoretyczną wiedzę, którą zdobywamy na studiach, z praktycznym podejściem, które jest wykorzystywane dzisiaj w przemyśle. Poza tym, realizując nasze projekty, staramy się myśleć kreatywnie i innowacyjnie. Staramy się myśleć poza wszystkimi ramami, w myśl idei Thinking Out of the Box. Serdecznie zachęcam wszystkich studentów do podjęcia działania w tego typu projektach. Jest wiele kół naukowych na Politechnice Rzeszowskiej. Myślę, że każdy znajdzie tutaj coś dla siebie. Natomiast fanów motoryzacji serdecznie zachęcam do nas. Pozdrawiam serdecznie, PRZ Racing Team.
Cześć, mam na imię Magda. W imieniu swoim i członków Koła Studenckiego Biotechnologów INSERT działającym na Wydziale Chemicznym chciałabym Was zachęcić do dołączenia do naszej organizacji. Zajmujemy się przede wszystkim promowaniem najnowszej wiedzy z zakresu nauk biologicznych i biotechnologicznych. Na naszych spotkaniach prezentujemy prezentacje, które są oparte o tematy, które nas interesują, a publikowane są w międzynarodowych czasopismach. Dodatkowo, będąc członkiem naszego koła, macie okazję do tego, żeby jeździć na konferencje organizowane w Polsce, a także za granicą, a które są w pełni finansowane. Na naszych spotkaniach, oprócz tego, że poszerzamy naszą wiedzę, nabywacie umiejętności miękkie, tak jak na przykład autoprezentacja, która teraz jest bardzo pożądana na aktualnym rynku pracy. Tak więc w naszym kole, a także w pozostałych organizacjach studenckich działających na naszej uczelni, nie dość, że poszerzamy naszą wiedzę, doskonalimy swoje umiejętności, a także zdobywamy nowe znajomości. Nasze koło dodatkowo co roku jeździ na rajdy górskie w Bieszczady. Jeżeli uważacie, że zajęcia obowiązkowe to zdecydowanie za mało, zapraszamy do dołączenia do naszego koła, a także do pozostałych organizacji studenckich działających na terenie naszej uczelni. Nas znajdziecie na Facebooku i na Instagramie.
Cześć, jestem Piotrek Owsianko. Jestem solistą chóru akademickiego Politechniki Rzeszowskiej. Dołączyłem do niego na początku studiów. Uważam, że to był niesamowity krok, żeby przeżyć te studia jak najlepiej. Zachęcam wszystkich do dołączenia do chóru, jeśli tylko lubicie śpiewać lub kochacie muzykę tak jak ja. Jest to niesamowita szansa i warto z niej skorzystać. Działalność naszego chóru koncentruje się na oprawie muzycznej uroczystości odbywających się na Politechnice Rzeszowskiej, ale nie tylko. Mamy za sobą już dwa autorskie musicale oraz otrzymaliśmy wyróżnienie na festiwalu międzynarodowym w Grecji. Obecnie przygotowujemy się do autorskiego festiwalu piosenki ekologicznej, który będzie przedstawiany tutaj na Politechnice Rzeszowskiej, oraz do festiwalu, który będzie odbywał się w Paryżu, gdzie będziemy reprezentować Polskę jako chór. Mimo trudnych czasów, gdy nie możemy się wszyscy ze sobą spotykać, pozostajemy aktywni w formie wirtualnej. Wzięliśmy udział w nagraniu utworu O Ziemio Polska, który był efektem wirtualnego chóru Politechnik z Polski, w którym wystąpiło 14 politechnik, oraz zrealizowaliśmy nagranie hymnu Politechniki Rzeszowskiej w formie zdalnej. Gorąco zachęcam wszystkich do dołączenia do Akademickiego Chóru Politechniki Rzeszowskiej, jeśli tylko jesteście jakkolwiek związani z muzyką. Jesteśmy grupą otwartą na wszystkich, więc śmiało wpadajcie.
Cześć, jestem Norbert. Jestem członkiem rzeszowskiej grupy IT. Zrzeszamy dwa koła naukowe. Koło Naukowe Elektroniki i Technologii Informacyjnych oraz Koło Naukowe Automatyków i Robotyków ROBO. Jako dwa koła naukowe zrzeszamy głównie studentów z naszego wydziału, ale oczywiście jesteśmy otwarci też na studentów z innych wydziałów. Głównie w naszym kole pracują automatycy i robotycy oraz informatycy i elektronicy. Zajmujemy się m.in. projektowaniem płytek PCB, programowaniem mikrokontrolerów, drukiem 3D oraz projektowaniem 3D. Zajmujemy się również budowaniem robotów oraz różnych urządzeń, np. z klocków Lego. Współpracujemy z wolontariatem studenckim Projektor. Dzięki temu możemy pokazywać młodym ludziom, na czym polega robotyka i że to wcale nie jest takie trudne. Prowadzimy również liczne kursy dla naszych członków. Między innymi są to kursy projektowania 3D w programie Fusion 360 oraz projektowanie płytek PCB w programie Eagle. Pomagamy naszym studentom później stworzyć własnego robota, lutując poszczególne elementy oraz programując mikrokontrolery. Dzięki pomocy członków naszego koła możecie się dowiedzieć wszystkiego o robotyce oraz o tym, jak te roboty zbudować. Często bierzemy udział w zawodach robotów organizowanych na terenie całej Polski, najczęściej o randze międzynarodowej. Zdobywamy tam również liczne wysokie miejsca na podium. Dzięki działalności w organizacjach studenckich macie możliwość kontaktu bezpośredniego z firmami. W przyszłości mogą stać się waszymi pracodawcami.
Możecie również brać udział w licznych wydarzeniach, zawodach. Dzięki temu poznacie więcej ludzi oraz możecie sobie pomóc w zdobyciu stypendium rektora.
Cześć, jestem Michał. Dzięki przynależności do koła mogę przyjemnie spędzać czas oraz rozwijać siebie, zarówno pod względem naukowym, jak i technicznym.
Legendary Rover Team to grupa studentów realizująca wspólnie projekt badawczo-naukowy, który polega na budowie analogu łazika marsjańskiego konstruowanego stricte pod zawody University Rover Challenge odbywające się w Stanach Zjednoczonych. Jesteśmy dynamicznym zespołem składającym się z pięciu sekcji. Sekcji mechanicznej, sekcji elektronicznej, informatycznej, sekcji chemicznej oraz ludzi od marketingu. Co roku dołączają się do nas nowi studenci, którzy chcą rozwijać swoje pasje oraz przyczynić się do kontynuacji kosmicznego projektu zapoczątkowanego kilka lat temu przez naszych starszych kolegów. Zapraszamy wszystkich studentów do uczestnictwa zarówno w naszym, jak i w innych kołach naukowych. Dzięki uczestnictwu w kole naukowym młodzi studenci mogą szybciej przyswajać wiedzę dzięki pomocy swoich starszych kolegów, a starsi koledzy mogą w pełni rozwijać swoje pasje i zainteresowania. Uczestnictwo w takim projekcie daje wiele możliwości na zdobycie doświadczenia z zakresu pracy w zespole, z zakresu organizacji samej pracy i wzajemnej komunikacji pomiędzy członkami teamu. Wszystkie te umiejętności pozytywnie wpływają na zdobycie pracy dla młodego inżyniera.
Cześć, witamy wszystkich w imieniu Studenckiego Zespołu Pieśni i Tańca Politechniki Rzeszowskiej Połoniny.
Jesteśmy członkami zespołu od początków naszych studiów. Jest to bardzo ciekawa forma spędzania wolnego czasu.
Dzięki Połoninom mieliśmy możliwość rozwinięcia naszych umiejętności wokalno-tanecznych, a także wzięcia udziału w licznych festiwalach krajowych i zagranicznych.
W ubiegłym roku mieliśmy okazję uczestniczyć na festiwalu międzynarodowym w Danii. Poznaliśmy tam wiele ciekawych zespołów z całego świata, m.in. z Kolumbii.
Dzięki tym kontaktom w tym roku otrzymaliśmy zaproszenie na Międzynarodowy Festiwal w Kolumbii i mimo trudnego czasu mogliśmy reprezentować nasz folklor właśnie w Kolumbii.
Miniony rok był dla nas bardzo wyjątkowy z tego względu, iż obchodziliśmy jubileusz 50-lecia działalności artystycznej naszego zespołu.
Uczestnictwo w zespole daje możliwość podróżowania po całym świecie, poznania ciekawych ludzi, kultur, przeżycie ciekawej przygody, a także zawarcia przyjaźni, które trwają całe życie.
Zachęcamy Was do działalności zarówno w Zespole Pieśni i Tańca Połoniny, jak i innych organizacjach studenckich na Politechnice Rzeszowskiej.
Cześć, jestem Karol, jestem ze Studenckiego Koła Szybkiego Prototypowania i Wzornictwa Przemysłowego.
Nasze koło zajmuje się metodami szybkiego prototypowania i inżynierii odwrotnej, a także metodami przyrostowymi, zwanymi potocznie drukiem 3D. Możesz u nas podszkolić się w projektowaniu 3D w programach CAD, użyć skanera 3D bądź wykonać swój pierwszy wydruk na drukarce 3D. Zachęcam Was do działalności w kołach naukowych Politechniki Rzeszowskiej. Zyskujecie tym niepowtarzalną szansę na poznanie wielu ciekawych ludzi, zrealizowanie swoich własnych projektów, wykorzystanie maszyn, urządzeń, oprogramowania i narzędzi, na które prawdopodobnie studencki budżet by Wam nie pozwolił. Ponadto działalność w kole daje Wam niepowtarzalną okazję na wzbogacenie swojej wiedzy wyniesionej z zajęć i poznanie wielu ludzi zajmujących się profesjonalnie interesującymi Was tematami.
Studenckie Koło Naukowo-Badawcze Turystyki Tuptuś zajmuje się ekonomicznymi badaniami turystyki, działalnością naukową i badawczą na uczelni oraz popularyzacją wyjazdów trekkingowych wśród studentów Politechniki Rzeszowskiej. Nasze koło organizuje takie wydarzenia jak Na studenckie wczasy nigdy nie ma kasy, na które przyjeżdżają podróżnicy z całej Polski i opowiadają o swoich podróżach, rajd studentów Politechniki Rzeszowskiej oraz konferencje naukowe takie jak Seminarium Naukowe Turystyka i Zarządzanie w XXI wieku oraz Behind the Door – Świat za drzwiami.
Uczestnictwo w organizacjach studenckich to cenne doświadczenie zdobywane podczas udziału w konferencjach i seminariach. Jest to także możliwość rozwoju umiejętności organizacyjnych poprzez udział w wydarzeniach kół naukowych. W każdej organizacji poznacie świetne osoby i zawrzecie przyjaźnie na całe życie.
Studenckie Koło Naukowe Komunikacji Marketingowej Brief jest organizatorem cyklicznych i niejednokrotnie znanych w całej Polsce eventów. Jednym z takich wydarzeń jest nocne spotkanie z reklamą, które jest organizowane od 2001 roku i polega ono na wyświetlaniu bardzo ciekawych, a niejednokrotnie śmiesznych reklam, które są starannie selekcjonowane przez członków naszego koła naukowego. Ponadto pokaz reklam jest urozmaicany różnymi konkursami z nagrodami, które pozyskujemy od naszych sponsorów. Oprócz tego nasze koło naukowe zajmuje się akcją charytatywną o nazwie Aukcja Trzy Serca oraz niezwykle znanym wydarzeniem wśród lokalnej społeczności studenckiej o nazwie Olimpiada. Ponadto liczne konferencje naukowe oraz imprezy integracyjne dodatkowo urozmaicą uczestnictwo w naszym kole naukowym, dlatego dołączając do naszego koła nie będziesz się nudził.
Dołączając do koła naukowego, możesz wiele się nauczyć. Poznasz tajniki organizacji eventów. Nauczysz się, jak promować własną markę. Poznasz życie studenckie z perspektywy organizacji. Jak również poznasz wielu ciekawych ludzi i rozwiniesz swoje pasje.
Witam Was serdecznie, tutaj Chrupek Łukasz.
Witam Was w Radiu Centrum Rzeszów, które się znajduje na Politechnice Rzeszowskiej. Ja osobiście w radiu jestem od lat 4 około. Fajne jest to, że radio jest w zasadzie dla każdego. I ja też postanowiłem spróbować swoich sił, bo zawsze chciałem pracować z głosem, coś robić, coś mówić. Zresztą mówienie moim zdaniem dość nieźle mi wychodzi. Zresztą też lubię słuchać dużo muzyki, lubię puszczać muzykę i fajne jest to, że w Radiu Centrum Rzeszów każdy tak naprawdę może puszczać co chce, kiedy chce i na jaki temat chce się wypowiedzieć. Ja swoją przygodę zacząłem tak naprawdę od prostych ćwiczeń z językiem. Tam mamy też takie drugie studio u góry i tam sobie mówimy, ćwiczymy całą dykcję, jak to robić, w jaki sposób należy, czy też powinno się mówić, tak żeby ludzie nas najzwyczajniej w świecie zrozumieli. Przez jakiś czas mówiłem o pogodzie, przez chwilę, jakby można powiedzieć, współprowadziłem program poranny. Później przeprowadzałem bardzo dużo, masę wywiadów, co było mega fantastycznym przeżyciem, w związku z tym, że po prostu idziesz na miasteczko, bierzesz mikrofon, podchodzisz do ludzi i pytasz, siema, co tam, nie? Jak tam zdrowie? Lubisz pączki? Co myślisz o wczorajszej pogodzie? I reakcja ludzi nieraz była fantastyczna, nie? Jeśli na przykład ktoś nie czuje, że jest, nie wiem, nie potrafi tak jakby wyjść do ludzi, nie wie, że mikrofon akurat jest do niego, no to zobaczcie tutaj sami, tak? Tutaj jesteście wy, mikrofon, chcecie puszczać muzykę, puszczacie muzykę. Gdzieś się zająknięcie, czasem zdarza się, no co zrobisz? Co jeszcze jest fajnego w Radiu Centrum Rzeszów, dlaczego zachęcam studentów do tego? Że można puszczać dowolną muzykę, jaką się chce. Nie wiem, słuchamy jakiegoś alternatywnego rocka, mamy masę audycji, gdzie ludzie przychodzą, puszczają takie rzeczy. Chcecie powiedzieć coś o kinie? Jak najbardziej. Ja osobiście na chwilę obecną prowadzę program około motoryzacyjny na wstecznym Radiocentrum Rzeszów, gdzie mówię o samochodach i o ubezpieczeniach i takich różnych rzeczach, przy okazji właśnie puszczając swoją muzykę. Jeśli ktoś myśli, dobra, wychodzenie z mikrofonem na zewnątrz, robienie wywiadów nie jest do mnie, nie czuję się tak, nie mogę wyjść ze strefy komfortu, tutaj też się troszkę wstydzę. Nie ma żadnego problemu. Można zostać montażystą, czyli nauczymy się cię robić w programie, który służy do montowania dźwięku. Możesz puszczać własną swoją muzykę, układać swoje jakieś playlisty. Nie musisz się nawet nic odzywać. I to nie jest super? Szczególnie jeśli... No kto teraz nie lubi muzyki? <laughs> Szczególnie siedząc jeszcze gdzieś tam po południu czy wieczorami, do baru nie pójdziemy, prawda? Nigdzie nie pójdziemy, no to cóż można robić innego? Tylko przyjść do Radiocentrum.
Cześć, tu Kasia Żyna. Jestem prezenterem radiowym w Radiocentrum i chciałabym wszystkich studentów, nie tylko Politechniki Rzeszowskiej, zaprosić do odwiedzenia naszego radia. Jeśli chcecie spróbować swoich sił w radiu, nie tylko jako prezenter radiowy, ale dać swój głos do reklam, pobawić się w montaż, bardzo chętnie Was zapraszamy. Możesz do nas wysłać maila ze swoim zdjęciem i opisać pokrótce, co chciałbyś robić, jaką muzykę chciałbyś puszczać, co Cię interesuje.
Jeśli tylko masz ochotę, możesz do nas nawet zapukać. Chętnie z otwartymi ramionami Cię przyjmiemy. To wszystko. Zapraszamy.
Rozpoczynając studia, wkraczacie w zupełnie nowy poziom samodzielności. Koniecznie skorzystajcie z ofert ubezpieczeń NNW i OC, które prezentujemy Wam w opisie filmiku. Za drobną opłatą możecie zabezpieczyć się przed nieprzewidzianymi zdarzeniami. Skorzystajcie z oferty już dziś, ponieważ trwa ona tylko na początku roku akademickiego.